Cześć. Słuchajcie, pod moimi filmami i nie tylko pod moimi, bo widuję takie komentarze coraz częściej pod różnymi publikacjami, pojawiają się komentarze, że samochody spalinowe to jest wolność, a samochody elektryczne to niewolnictwo i uzależnienie od prądu. I teraz tak się zastanawiam, czy wolnością jest to, że ja produkuję własny prąd ze słońca, następnie go ładuję i nie płacę złotówki do żadnego kraju bądź do żadnej firmy, która musiałaby mi sprzedać paliwo płynne. Czy to jest wolność? Czy wolnością jest właśnie to, że jestem uzależniony od ropy, jestem uzależniony od cen na stacji benzynowej i przede wszystkim jestem uzależniony od tej stacji benzynowej. No benzyny póki co nie jesteśmy w stanie sobie sami wytworzyć w domu, a prąd tak. Instalacja tak zwana off-gridowa, która jest w stanie zasilać nam, ładować samochód elektryczny i robić to niezależnie od tego, czy jesteśmy pośrodku pola, czy jesteśmy w mieście, w którym nie ma prądu, jesteśmy w stanie robić to zawsze. Taka instalacja to jest koszt już nawet poniżej dziesięciu tysięcy złotych. Tutaj już tylko kwestia fantazji, jak dużą tę instalację zrobimy, jaki ewentualnie magazyn do niej yy, przyłożymy, zainstalujemy. To już są kwestie indywidualne. Natomiast działającą instalację off-gridową, która nie potrzebuje zasilania z zewnątrz, jesteśmy w stanie zbudować za naprawdę niewielkie pieniądze i mieć własną elektrownię, która jest w stanie zasilać, ładować nasz samochód elektryczny. I teraz pytanie, co jest wolnością? Czy samochód elektryczny, który może być zasilany z własnego, niezależnego źródła energii, czy samochód spalinowy, w przypadku którego jesteśmy generalnie zależni od wielu, wielu czynników i przede wszystkim to paliwo musimy kupić na stacji benzynowej, no chyba że ktoś trzyma setki litrów paliwa w kanistrach gdzieś koło domu, co chyba legalne tak do końca nie jest, tak mi się wydaje. Dajcie znać, co o tym sądzicie i co dla Was jest wolnością. Czy samochód spalinowy, czy samochód elektryczny. Pozdrawiam.